Pierwszy weekend sierpnia to czas, gdzie rozgrywki trzecioligowe ruszają pełną parą. Przed nami pierwszy z 34 przystanków, na jakie zabiera nas grupa czwarta. My dzisiaj meldujemy się w Skawinie na obiekcie Millennium, gdzie swoje domowe spotkania rozgrywać będzie zespół Beniaminka Wiślan Jaśkowice. Za moment wręczenie pucharu za zdobycie mistrzostwa w rozgrywkach jako czwartej ligi. W bramce z numerem 96 Sebastian Ropek, 2 Tomasz Jaklik, 4 nowy nabytek Krystian Bociek z numerem 5 Arkadiusz Lewiński, 6 Mateusz Krasuski, 9 Nikodem Morawski, 14 Alisa Monsuru, 17 to Adrian Rakowski z 19, Jakub Seweryn, 21 Bartosz Tetych z numerem 23 Dawid Dynarek z numerem 1 Dudka, 4 to Grasza z numerem 5 Cabała, 10 Łanucha, 11 Smoleń, 15 Rachwalik, 17 Zawiślak, 18 Iwanicki, 19 Bednarz, 55 Szczodry, z numerem 99 Siedlik. Trójka sędziowska Albert Bińkowski. Dzisiaj ta ulewa przeszła, ale porankiem w Skawinie teraz już to jeszcze nie koniec natarcia. Jest Rakowski. Dynarek. Miękko w pole karne, Krasuski opanował piłkę, Krasuski jeszcze w dalszym ciągu w utrzymaniu Wiślanie, jest podanie i gol! Mamy piorunujące, jakże szybkie otworzenie wyniku w Skawinie. Seweryn, kto jak nie on? 25 bramek w poprzednich rozgrywkach i z wysokiego C rozpoczyna kolejne już w czwartej minucie, wpisując się do protokołu sędziego. Jakub na pewno dostanie w tym sezonie swoją szansę, bo potrafił to pokazać niejednokrotnie. Teraz zawodnicy Wisłoki wściekły teraz sztab szkoleniowy zawodników. Zobaczymy. Piłka w polu karnym. Tutaj o, bardzo mocna walka wręcz. Zobaczmy, kto wygra to starcie. Ropek jednak broni golkiper Wiślan Jaśkowice. Jeszcze wyłapuje piłkę po próbie dobitki, ale jednak to golkiper górą w tym starciu. Jeszcze raz uderzenie. No na pewno nie tak to sobie wyobrażał w głowie Siedlik, bo no musimy się umówić. Nie było to uderzenie najwyższych lotów. Murawski. Też ważny punkt defensywy Wiślan w poprzednim mistrzowskim czwartoligowym sezonie. Teraz jeszcze mamy rzut karny. Coś nieprawdopodobnego w obrębie, w odstępie 2 minut niespełna. Mamy dwie jedenastki, dłuższe zagranie Morawskiego do Monsuru. Ten wbiega przez defensora. Duży rozbieg Dynarek, ależ pewnie wykonana jedenastka. Posłał piłkę w drugi róg, w który rzucił się Dudka. Wiślanie 2, Wisłoka 0. Spuentowanie tego pierwszego kwadransu gry przed zawodników Wiślan Jaśkowice. Dynarek wpisuje się na listę strzelców. Również, ale też brawa dla Robka za koncentrację. Ale teraz uderzenie z głowy na bramkę.
Właśnie wspomnianego Robka. No ale w końcu jest ten impuls od zawodników. Poradzili sobie doskonale i dzisiaj lwia część tych zawodników właśnie w wyjściowej jedenastce, właśnie na boisku, a między innymi Krasuski. Teraz kontynuuje atak Wiślan, jest Krasuski, kapitalnie rozwiązali tę sytuację do momentu oddania strzału przez Krasuskiego. Ładnie, dwójkowo, z wyjściem na pozycję, ale zabrakło tego najważniejszego, wykończenia. Pokonała zespół Unii Tarnów. Natomiast przed siarką spotkanie dopiero w toku. Teraz piłka w polu karnym, jest uderzenie, jeszcze próba dobitki zablokowana. Brawo, brawo teraz z ławki sztabu szkoleniowego Wisłoki Dębica próbował na wyjście z kontrą Rakowski. Ma sporo miejsca, aby podprowadzić, rozszerzyć tę akcję na prawą stronę. Jaklik. Teraz znakomicie rozgrywają tę sytuację gospodarze, ale Jaklik myli się 20-letniego napastnika. No i ten sezon również rozpoczęty z wysokiego C. Teraz duży błąd Dudki, to może słono kosztować bramkarza zawodników drużyny Wisłoki. Jest gol! 3-0. Adi Samosuru strzelcem bramki. No po naprawdę bardzo, bardzo złym wznowieniu przez Dudkę. Godzina gry za nami, 3-0 Wiślanie. Indywidualna akcja Adisy Monsuru. Zakończona strzałem, no w krótki róg ewidentnie. Jednak na prawą stronę. W dalszym ciągu zawodnicy gospodarzy. Teraz mocne starcie stykowe. Bardzo mocno nadepnął Siedlecki swojego oponenta i to jest czerwona kartka dla tego zawodnika. No tak, no bo w 50. minucie widzieliśmy, w 55. minucie widzieliśmy pierwszą żółtą kartkę dla niego, teraz druga. No nadepnięty Seweryn. No i też na pewno ta zmiana nie taka, też szkoda dla widowiska tego spotkania, że nie mieli więcej okazji w pierwszej części tego spotkania. Teraz Seweryn blisko zdobycia dubletu, no ale ponownie nie wykorzystuje on. Kolejny raz dobre podanie Krasuskiego. Ale tutaj, no Seweryn, ale piłka adresowana na krótki słupek, pada łupem zawodników gospodarzy. Marszalik, jest Cholewa przy piłce, Cholewa już z piłką w polu karnym. Jeszcze Cholewa, uderzenie lewą nogą, ale nie znalazło ono drogi do bramki. Zagranie na prawą stronę. A teraz Radwanek, przedłużenie do Struzika. Struzik w pole karne, tam jeszcze wychodzi Dudka, to nie koniec, gol! Gol numer 4 dzisiaj w Skawinie. I widzimy ten brak radości ze strony Radwanka, no bo to no przecież były zawodnik Wisłoki, który w poprzednim sezonie dziewięciokrotnie pomagał kolegom biało-zielonych wpisywać się na listę strzelców.
A dzisiaj to on strzela bramkę swojej eks-drużynie. Z tą ligą, z tą grupą zdecydowanie za wcześnie na wnioski. Czy to dzisiaj, czy za tydzień. Teraz jeszcze szansa dla zawodników Wiślan. Indywidualna akcja i dostawka z najbliższej odległości Radwanka. Próbował tam Wiśniewski indywidualnie.
Lekkie.
Ale taka sytuacja, która była nierozwikłana przez trenera. Natomiast tutaj widzimy Wiśniewski i na pozycji spalonej Radwanek z najbliższej. A pozostałe wyniki na innych stadionach bez zmian. Za to zmiana może być na stadionie w Skawinie. Cholewa z piłką w polu karnym. Cholewa sam słupek po interwencji Dudki. Teraz próbował prostopadłą piłką wbiegającego napastnika, ale to się nie udało.
Radwanek teraz.
Natomiast mamy koniec tego spotkania. Sędzia Binkowski gwizda po raz ostatni 4-0. Wiślanie Jaśkowice pokonują Wisłokę Dębica na inaugurację.